Cała Polska znów razem w sobotę do Lidla, bo tak tanio co tydzień jest ciągle tam. Skorzystaj za dwóch, no i kup taniej, kup więcej, nucąc sobie to piękne ram pam pam pam.
Od soboty w Lidlu. Mięso z nogi kurczaka marki Rzeźnik XXL 8,90 za kilogram. Papier toaletowy Floralis 16,99 za 24 rolki. I brokuły 50% taniej 2,40.
Do soboty olej rzepakowy wyborny 1 litr 3,33 przy zakupie trzech, a mięso mielone z łopatki wieprzowej 7,49 za opakowanie. Ale tydzień tylko w Biedronce.